Nie lubię anime. Wiecie, dlaczego nie lubię anime? Bo anime zawsze było zbyt poważne. Jako mały dzieciak oglądałem stare dobre kreskówki typu Looney Tunes Show z Królikiem Bugsem albo Myszkę Miki, gdzie było pełno śmiechu, a same postaci podkreślały absurdalność tych produkcji, mówiąc, że w kreskówkach wszystko jest możliwe. Tak też było, bo wchodzenie po narysowanych schodach, czy też przebieganie przez narysowany tunel w ścianie było rzeczą normalną. Postaci uderzały się młotkiem w głowę i nikomu się nic nie stało. Postaci nie dało się po prostu zabić. Absolutny brak powagi rozbawiał każdego do łez. W przypadku anime czy innych chińskich bajek było pełno powagi. Jakieś walki o losy świata, walka dobra ze złem, przy czym zło, gdy nawet przegrało i umarła ta zła postać, to po 10 odcinkach wracała z podwojoną siłą. Żarty może i występują w anime, ale jakoś za bardzo nie mają tych produkcji. Całe życie mówiłem, że chińskie bajki są chujowe, bo tak. Bo po prostu to chińskie bajki i ich nie lubię. Ale teraz doszedłem do wniosku właściwie dlaczego ich nie lubię. Nawet teraz akceptuję tylko dobre rzeczy, nie akceptuję smutku, po prostu nienawidzę, jak ludzie zajmują sobie czymś głowę, zwłaszcza jeśli są w młodym wieku. Dlatego też nie lubię anime i mangi, ponieważ tam jest zbyt dużo powagi. Powiecie, no dobra, ale to może nie są produkcje dla dzieci. Skoro to nie są produkcje dla dzieci, to dlaczego puszczano je w bloku, gdzie leciały same kreskówki, które miały dzieci rozbawiać? Może i przez niekompetencje różnych stacji puszczano chińskie bajki, ale to dla mnie pozostanie zawsze niesmaczne, to zawsze będzie w mojej głowie siedziało, będę sobie kojarzył to z powagą. Może i są komediowe serie anime, ale ta kreska już będzie mi się zawsze źle kojarzyła, będzie mi się kojarzyła z powagą, smutkiem, bitwami o śmierć i życie, bezsensownymi w ogóle scenariuszami. Może byłem za młody, żeby zrozumieć skomplikowany scenariusz, ale to naprawdę, to nie ma sensu. Jeśli to ma być dla dzieci, to ma je rozśmieszać, a nie straszyć. Może i nie rozumiem chińskich bajek, ale zrozumieć ich nie chcę i wolę dławić się popcornem, śmiejąc się z królika Bugsa, niż śledzić losy bohaterów walczących na śmierć i życie, którzy de facto są narysowani. Z całych tych chińskich bajek podoba mi się tylko dwie produkcje i to są dwie produkcje pełnometrażowe, które macie w opisie i na pewno nigdy nie sięgnę po żadnego tasiemca. Sama mangowa kreska będzie mnie odstraszać po kres moich dni. Także więc to wszystko. Możecie subskrybować kanał, dać łapkę w górę, zostawić komentarz, może się rozwinę jakoś, może uda mi się zebrać trochę ludzi. I to wszystko, mam nadzieję, że się podobało, że jeśli są tu jacyś fani chińskich bajek, to mam nadzieję, że się nie obrażą chociażby za to określenie i po prostu nie podoba mi się to i to wszystko. Uważam, że to jest zbyt poważne jak dla mnie i ma zbyt mało humoru.